Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z Dave'em Diverem, Dave'em Nurkiem. Tym razem jesteśmy w sytuacji takiej, że musimy się przygotować do dalszej eksploracji i możemy w tym momencie skorzystać z okazji, żeby na przykład troszkę misji pobocznych wykonać i myślę, że tym się na początku przynajmniej zajmiemy. Potem oczywiście przejdziemy sobie do działania już generalnie związanego z fabułą gry dalszą. Natomiast w tym momencie dlaczego by nie troszkę sobie tutaj posprawdzać tak naprawdę tego, co możemy jeszcze wykonać z zadań pobocznych. Moi drodzy, jeśli wam się seria z Dave'em podoba, no to zachęcam was gorąco do tego, żebyście kanał zasubskrybowali, będzie mi bardzo miło. Ja tutaj w rybkę nie trafiam, wy subskrybujecie kanał, wszystko jest na miejscu, generalnie tak jak powinno być. No a my, tak jak mówiłem, przejdziemy sobie najpierw do kwestii pobocznych questów. Szybko zobaczmy, jakie mamy. Mamy Klionę zebrać, to wciąż jest nic nowego. Piątkę chce od nas tutaj Maki. Z tego co widzę, mamy 3 złapane. Już mamy też jakieś dziecko, które jest dosyć ciekawskie. Ono chce, z tego co widzę, to żeby znaleźć Maro. No i też kwestia zainstalowania świateł, ale to w nocy, z tego co kojarzę, na 20 metrach. No to my jesteśmy na pewno nie na 20 metrach i na pewno nie ma nocy, więc generalnie trochę tutaj jeszcze sobie z tym questem akurat poczekamy. W ogóle powinienem prawdopodobnie tego questa w ogóle odsunąć na razie na bok, skoro i tak go teraz nie wykonamy, ale już niech siedzi. Co mi tam... Ło, to było trudne. Zaskakująco trudne. No dobra, mamy do pokonania, tam są też kurczę agresywne te ryby, więc jakby troszkę musimy tutaj pokombinować. To jest coś w ogóle jest. Czy możemy? Nie, to wszystko zostało zamknięte wcześniej faktycznie. Możemy zobaczyć na przykład taką małą, czy my ją właśnie X-ikiem będziemy musieli. To Klione to nie jest. To jest Nautilus oczywiście. No ale tak, musimy mieć otwarte szeroko oczy w kontekście tych właśnie klionków małych, bo je bardzo byśmy chcieli złapać jednak. To nam trochę tego questa ułatwi. Znaczy ułatwi, <laughs> wykonamy tego questa w ten sposób, a nie nam ułatwi. To ja gadam w ogóle. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Mamy tutaj jakieś dziwne elementy, a nawet nie możemy ich podnieść. Tutaj rybki, tam bo zdjęcie robiliśmy, pamiętam wcześniej, akurat w tym miejscu. No ale to właśnie zdjęcie już mamy, więc tutaj już akurat nie ma co robić. Złapiemy sobie taką jeszcze jedną, co mi tam... Dobra, salmon snailfish, okej. Najwyraźniej już kiedyś złapaliśmy tę rybę. Tego rodzaju rybę przynajmniej. O, mamy zestaw pistoletowy, nazwijmy to w ten sposób. Okej, zobaczmy, co to wypadnie ciekawego. To jest uspokajająca końcóweczka. Zaraz, tam ktoś w ogóle jest. Halo, co tu się dzieje w ogóle? Od kiedy tak się dzieje, że tutaj ludzie są? No właśnie. O, czy to nie jest ten zbieracz wodorostów Tsuchi i jego zwierzątko żółw? Jak to ten żółw miał na imię? Oh shit, I have no idea. Donna? Leo? I don't know. Leo. To był Leo? Nie, coś mi nie pasuje. W każdym razie cudowny to widok widzieć tego typu żółwie w głębokim morzu. Czas na jakieś zdjęcie. A i Tsuchi, człowiek morza, nie powinien być w tym zdjęciu jednak. Trzeba go jakoś wykadrować odpowiednio. Zobacz, mamy przy okazji okazję do zrobienia zdjęcia. O, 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 o.
Puf. Przy okazji chyba trafiliśmy na feeding time, tak? Nie! Nie trafiliśmy na feeding time. No to jeszcze raz, kurczę, bo był moment, kiedy mi się świeciło. No ale to poczekajmy na chwilkę. On musi być feeding time, nie? Tutaj Tsuchi widzę też podbiega. To tak trochę kiepsko. Ja bym go, musimy go mieć poza kadrem, nie? Niech on się odsunie najlepiej. A mu chyba da jedzonko. O, czy teraz mogę? Feeding time teraz wszedł? No jak to? Przecież to totalnie ja... A dobra, moje zdjęcie jest tak wykadrowane, że nic dziwnego, że nie weszło tak jak trzeba. To możemy sobie zrobić zoom, to go jeszcze bardziej wtedy nie będziemy mieli w kadrze. Tsuchi, nakarm żółwika. No proszę cię. Nie bądź skurkowańcem. Może on tutaj coś zje i tak, ja tam patrzę, czy zielony pasuje. Coś się pojawia, czy jakieś jedzonko wpada tutaj do buzi naszego kolegi żółwia. O, poszło jedzenie. Puf. No jak to? No ja nie rozumiem tej minigierki ostatnimi czasy. To już któryś raz, kiedy jakby nie możemy trafić na odpowiedni moment. W zeszłym odcinku, czy dwa odcinki temu, mieliśmy dokładnie ten sam problem. Po czym udało się zaliczyć coś tak po prostu bez sensu kompletnie. Jakby, no powiem szczerze, jest to frustrujące. Dobra, nakarm go, ja teraz spróbuję w idealnym momencie. Pyk, no teraz tam jest jedzenie. Fail! No. A, questy ze zdjęciami są najgorszą po prostu częścią tej gry, to jest niesamowite. Nakarm go, Tsuchi, i spierdzielaj mi z kadru. To za po prostu... Normalnie byśmy poprosili człowieka, weź może już trochę jedzenia, a my zrobimy zdjęcie, będzie fajnie, nie? Ale jakby po co? Dobra, jak my to mamy trafić? Pyk. No! Ja pierniczę, nie, mam to gdzieś, powiem wam szczerze. Zrobiliśmy zdjęcie bez tego, bez karmienia. Chrzanić. Nie będziemy się bawić w te questy poboczne, bo tylko nas po prostu szlag trafi od tego. Ja to już po prostu wyczuwam po sobie. A ja rzadko się denerwuję w trakcie grania i nagrywania, więc jakby widać, że jest już niedobrze. I te meduzy mam nadzieję, że ich zaatakują przy okazji. Dobra, już się uspokajam. Już trzeba tą nerwowość jakoś opanować, bo zaraz się to fuck źle skończy. A propos tego, że się coś źle skończy. Bum! Dobra, wybuch na szczęście wystarczająco daleko od nas. Otworzymy sobie to. Nie podchodź, nie podchodź nawet. Nie podchodź nawet. No. A tutaj coś mamy do wzięcia też. Pyk, trzeba szybko przepłynąć. Pięknie. Tego chyba nie rozwalimy, no nie mamy kilofa, no właśnie, więc jakby tutaj trochę bieda. To raczej... Czy damy radę dwa razy? Może wystarczy? Wystarczy dwa razy, żeby wybuchło. Świetnie. Mamy... O, zaraz. No właśnie, z tym to tak się średnio chcemy bić. No chodź, pokaż się. Masz 35. Jeszcze raz się pokaż, no.
Masz jeszcze raz 35. Proszę bardzo. O, przy okazji tam jeszcze quest, znaczy ten, z komórki jeszcze wykonamy sobie questik, nie? Mamy teraz łopatę. Zawsze coś. Możemy sobie połopacić generalnie. Spoko. Zium. Tutaj, nie, tutaj chyba nie musimy iść, mam takie wrażenie. Przypominam, Klionę szukamy cały czas, jakby nie patrzeć. Pytanie brzmi, czy dam radę stąd wyjść w ogóle. Tu jest ten plankton, gdzieś tu może po boku będzie wyjście do góry troszkę. Przydałoby się troszkę wyższe tereny zwiedzić. Stosunkowo głęboko jesteśmy jednak. Tędy chyba się wydostanie, chociaż cholera wie. Tutaj były wcześniej te, wiecie, te kamienie, które zrzuciliśmy kilka odcinków temu w dół. O, proszę bardzo. To musi być znak wskazujący na podziemne jezioro, o którym mówiły dzieci. Maro chyba stamtąd jeszcze nie wrócił, może pójdę za znakiem. No i proszę bardzo, przy okazji wykonamy, kurczę, quest 1 i drugi, bo tu jeszcze jest krab do pokonania. Nie wiem, czy kojarzycie, ale właśnie mieliśmy jeszcze kraba, to tam jeszcze z kolei jest też rekin u góry. A tam rekina to chrzanić, my tego kraba po prostu tutaj rozwalimy. Żeby tylko nie sprowokować rekina. Puf, jest 3 na 3. Robota została wykonana, lecimy ze znakami teraz w takim wypadku. Kolejny questik do wykonania. I korzystamy z muszelek. Połowa tlenu poszła akurat na bok. No to możemy wykorzystać. Mam tutaj bombki przy okazji. Bombki mi się nie przydadzą. Tak, mógłbym upolować tego rekina pewnie, ale mi to teraz niepotrzebne. Dobra, tutaj jest przejście. Tutaj wszystko jest zawalone. Że to są drzwi do podwodnego jeziora? Zawalone skały blokują mi teren, przejście. Będę potrzebował chyba kilofa. Musimy się rozejrzeć. Shit. Kilof jednak będzie potrzebny. Z kilofem jest taki problem. Oby był tutaj. Oby był w tym opakowaniu od razu. W tym opakowaniu, w tym pudełku. No i proszę, elegancko. I to mi się podoba. Mamy kilof, możemy się przedrzeć przez te kamienie. Chyba teraz. Zobaczymy. Dave mówi, że możemy. Zobaczymy, czy to prawda. No, wychodzi na to, że prawda. Proszę bardzo, przejście nam się zrobiło. Skały zniknęły. Drzwi się chyba troszkę połamały wcześniej przez trzęsienie ziemi. Teraz możemy wejść do środka i odnaleźć Maro. Świetnie. No proszę bardzo, jak nam bardzo, że tak powiem, płynnie te questyki wychodzą. Aż się nie spodziewałem. O, jakiś dziwny odgłos tam był przez chwilę. No, nie chcemy wpaść na te kłujące rzeczy. Coś czuję, że będziemy spierniczać przed kimś z powrotem. Będziemy musieli uważać. Mam jakieś takie dziwne wrażenie. Pewnie z Maro w rękach, chociaż kto wie. No to faktycznie jest podwodne jezioro. Jak to jest możliwe? To musi być podwodne jezioro. Zobaczyć jezioro pod wodą to jest coś niesamowitego. Może zrobię zdjęcie. O nie! Nie! <laughs> Nie chcemy żadnego zdjęcia. Co oni mnie męczą tymi questami ze zdjęciami? No tu przynajmniej nie ma żadnych tych. Musimy uniknąć mgły. No kurna, już widzę. Po prostu tak unikniemy mgły. Ona kiedyś przestanie?
Nie, jak myślicie? O, teraz niby nie ma. Ja nie wiem jakim cudem. Proszę bardzo, uniknęliśmy mgły. Jak dla mnie to tam sama mgła jest widoczna na obrazku. Bez sensu. Bez sensu kompletnie. Dobra, co tu się ciekawego stanie? My szukaliśmy dzieciaka, a nie zdjęcia mieliśmy robić, tak przy okazji. Co to w ogóle był za odgłos? No, to jest dobre pytanie. To pewnie ten dzieciak krzyczy. Krzyczy, że co za człowieka wysłali się do pomocy. On miał pomagać, a nie pomaga. Weźmiemy. Nie będziemy mieli, jeżeli będziemy uciekać stąd, to nie będziemy mieli czasu tego zgarnąć, tak czy siak. Więc po prostu płyniemy sobie, na razie spokojnym tempem. Nie nadwyrężajmy się. Dobra, ja się już przygotuję na pistolet, bo widzę, że amunicja leży przy wejściu. Wiecie, co to oznacza, jak amunicja leży przy wejściu? Oh shit, jaki pysk ma ten rekin. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest pysk. Człowieku, przybyłeś mi uratować. Tak, jestem tu właśnie po to, ale co to za potwór? A, przyglądałem się po prostu jeziorku i wtedy... No właśnie wtedy to tak casualowo sobie możecie rozmawiać, to mnie zastanawia. To jest bardzo dziwny rekin z bardzo dziwnymi szczękami. To jest goblin shark, on faktycznie trochę jak goblin wygląda. No dobra, to jest problem. Trzeba będzie znaleźć jakiś sposób, żeby się stąd wydostać. A nie możemy go po prostu zaciukać, tak jak teraz na przykład. Ja jeszcze tutaj przykład puf. Puf. Proszę bardzo. Oj, to nie koniec, tylko go wkurzyliśmy w ten sposób, ale dobrze wiedzieć, że mniej więcej tyle życia dało nam okazję, żeby zrobić mu krzywdę. Potrzebuję amunicję. Oj, za blisko jesteśmy go, za blisko jesteśmy, nie dajemy mu okazji. Dobra, poleciał. Trudno, w dziewczynkę mówi się trudno. Jeszcze my tak też strzelamy, że prawie że przez nią przeleciały te pociski. Ale dobra, pokonaliśmy go. Jest dobra nasza. Daliśmy radę odzyskać dzieciaka. Czy chyba daliśmy odzyskać dzieciaka? Dobra, tlenu mamy dużo. Tutaj jeszcze jest zestaw do broni, tak? Sobie tego rekinka też ogarniemy zaraz. Co to w ogóle tutaj jest? Gorsza broń niż mamy. Dobrze, że jej nie... Tam coś leży w ogóle po prawej u dołu, widzę to. Dobra. Zgarniamy mięsko z tego rekinka. Rank 99 i tylko kilo waży. No i to mi się podoba. A to nawet pół kilo, albo to jego nos, tak? Tam dzieciak ma coś do powiedzenia, ale zanim... Co tu jest? A, amunicja tam była jeszcze. A proszę bardzo. Co tam? Ledwo nam się udało. A ja akurat uważam, że całkiem nieźle nam poszło. Dziękuję, człowieku. Dlaczego jesteś w takim niebezpiecznym miejscu? Cóż, chciałem zobaczyć podwodne jezioro. Ech, ten dzieciak to dopiero gada niesamowite rzeczy. W każdym razie wracajmy do wioski. O, nawet mogłem odjechać, odpłynąć bez niej. To by dopiero było. Doprowadziliśmy. Maro, tak bardzo się martwiłam. Martwiłem właściwie, to chyba on. Przepraszam. Ale zawsze tam chciałam pójść. I jak było? Było pięknie? Czy naprawdę jest jezioro w wodzie? Ja nawet zrobiłem zdjęcie. Chcecie zobaczyć? Wow, jest niesamowite. Tyle mgły. <laughs> Wow.
Wiem, że jesteście rozczarowani, ale musicie się zadowolić samym zdjęciem, nawet pomimo tej mgły. Były tam niebezpieczne potwory przecież. No dobrze. W każdym razie dziękuję za ratunek. Ja już nie opuszczę wioski. No i, znaczy, nie tak, że w ogóle nie możesz. Znaczy, może jako dziecko to niekoniecznie warto, ale no. No tutaj tablica mi się pojawiła. Jakiś może questik wykonany. Ej, proszę bardzo, udało nam się. Kiedy myśmy A, bo to te kraby żeśmy pokonali, okej. Sklirowaliśmy ten quest. Tak naprawdę to nie jest tak, że my jakoś bardzo te questy chcemy koniecznie wykonywać. W sensie, no, sure, możemy przy okazji. Na przykład te Klione bym chciał, ale to nie jest, w sumie quest z Klione nie jest nawet dla wioski. To są questy dla wioski tak naprawdę. Takie, czyli takie super pomniejsze, a to są już takie troszkę boczne dla naszych postaci pobocznych. Więc na przykład to bym chciał zrobić z tym Klione. One są na 130-250 metrów. Dobra, wypłyniemy sobie znowu tutaj na zewnątrz i poszukamy tych klionaków jeszcze. Może się uda. I jak je znajdziemy, to będzie wtedy elegancko. Potem będziemy sobie mogli wyjść na zewnątrz, tak myślę. Złapiemy jeszcze jakieś jedzonko, wiecie, żeby... Przypominam, że właśnie mamy jeszcze przecież ten event chyba jakiś do odhaczenia, nie? Tak mi się wydaje przez cały czas, że go jeszcze nie wykonaliśmy. Nie pamiętam teraz, kurczę, no, jakby co jest w tym evencie najważniejszego. Więc trochę mnie to martwi. W sumie no mogę ten quest jakiś dorzucić tutaj, skoro mam puste miejsce. No dobra, weźmiemy ten ametyst. Weźmiemy go dlatego, że mam kilo w ręce już. Więc akurat przy okazji... Tak, ta się najeżyła. Więc akurat przy okazji będę mógł to wykonać. Może, bo nie na siłę znowu mówię. Dobra, ten kliony miały być... Nie pamiętam już na jakiej głębokości, ale na pewno nie tutaj. One dużo wyżej się znajdowały. Standardowo zobaczmy, co jest w pudełeczku. O, no jak elegancko troszkę... Tylko musimy czegoś się pozbyć. No pozbądźmy się tej pułapki w takim wypadku, trudno. Ja wiem, że ona jest bardzo przydatna, ale... Nam teraz jakby widzicie, priorytetyzujemy czas, no nie? Ciśniemy do góry, skończyło nam się, szkoda. Trzeba by znaleźć kolejną taką. Strasznie się przyjemnie z takimi właśnie pływa. Dobra, ostatnim razem szliśmy tam w prawo, teraz może pójdźmy do góry. Nie chcę się znowu zaangażować w walkę z rekinem. Bo ale rekin się zaangażował w walkę ze mną. Nie, znaczy się nie. Jednak stwierdził, że nie. To czerwone chyba były jakoś strasznie trudne do złapania, z tego co pamiętam. Pamiętam, że się męczyłem z nimi. Nie wiem, czy się mylę? No, musiałem się mylić, albo po prostu miałem słabszy sprzęt wtedy, to też jest możliwe. W każdym razie coś sobie złapiemy, tutaj do góry chyba nie ma wyjścia. W ogóle jest taka szkoda, że nie ma mapy nigdzie jednak. Nie no, bo nie ma. Mogę spróbować wrócić na łódkę, ale to w tym momencie jeszcze jest za wcześnie, jeszcze można dużo rzeczy zbadać. No tylko rekina by wypadało. Czy ja go mogę pokonać, nie? Tylko czy ja go chcę pokonać? W zasadzie.
Puf. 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 Oj, wciąż za mało. No i tyle wystarczyło, proszę bardzo. Jeszcze amunicję zgarnę. W sumie nie straciłem nic, nie ma co się też czaić. A zaraz, niech go ten batyskafik weźmie. To ja się będę pierniczył tą dodatkową wagą. No fajnie było mieć dwa takie jednak. Dobra, my tutaj mamy ciekawego. Jakieś ulepszonko może? To jest, o, taki elektryczny tip. To co, to zgarniemy sobie taki elektryczny. My nie mieliśmy niczego innego założonego, więc spoko. Jeszcze lepszy batyskafik, więc super. Ten jest długodystansowy. Tutaj jest, to nie są kliony niestety. No, to są właśnie Nautilusy. Dużo ich tu jest, to z jednej strony jest fajnie, z drugiej strony nie fajnie. Gdyby to były kliony, to byśmy mieli już quest wykonany dawno. Tutaj do góry nie przepłyniemy. Spróbujmy więc przejść w ten sposób. Dobra. Trochę się co prawda wracamy. Tutaj jest konik. Konik! Biorę. Okej. Udało się. Kolejny zawodnik. Jest. Przyda się też kilo w tym momencie, więc choćby ten questik też możemy troszkę do przodu posunąć. Nie, zaraz, to jest opal. To nie był ametyst. My ametystu mieliśmy dostarczyć. I jednak nie tak prosto będzie. U, ten 12 damage'u robi. Może nie będzie ogłuszał, ale 12 damage'u to sporo. Ten nas próbował walnąć. Nie, kurczaka nie chcemy gumowego. To jest kolejna fioletowa gwiazdka, więc spoko. Tam gdybyśmy chcieli wypłynąć, ale akurat na razie wypływać to nie chcemy. Przynajmniej nie aż tak kompletnie na powierzchnię. Tylko pytanie, czy ja tędy wypłynę do góry? Bo tu jest taka luka. Może to jest ametyst? Wow, tam jest ciekawy ten. No dobra, no muszę, bo to mi się przyda. A w sumie odzyskam od razu. Nie wiem, czy taki ma... Chyba takie nie mamy jeszcze, tak mi się coś wydaje. Skubana jest też całkiem silna. Oh shit, ona zrobi jakiś turbo atak. A to turbo atak to nie był, ale dobrze, że się i tak odsunęliśmy. Frilled Shark, już takiego musieliśmy łapać kiedyś, okej. Zawsze coś. Trochę sobie wypełnimy nasz ekwipunek, nie? Jakieś tutaj znajdziemy jeszcze miso i w ogóle fajnie. Jakieś deseczki. Pyk, pyk i pyk. Proszę bardzo, to jest ametyst. Ile tego ametystu mieliśmy znaleźć, tak swoją drogą? 4. Znaczy 5 mieliśmy znaleźć, mamy 4 na 5, okej. To jeszcze trochę musimy poszukać. Ale to już niedużo. Że nie mamy żadnej amunicji, szkoda, przydałaby się. A w zasadzie możemy użyć tak naprawdę od razu i zgarnąć kuterek z powrotem.
O, różowe muszelki. Wciąż ten quest jest aktywny. Chyba od samego początku mamy taki quest. Co tam jest? Tam jest coś zaznaczonego. My tam mamy coś z tym. Czy to są klione? Po prawej stronie tam. Jak tam dotrzeć? Jak tam dotrzeć? Tędy tam trzeba dotrzeć, okej. Pyk. Tędy tam trzeba dotrzeć. Luzik. No, zgarnij się. Dobra. Klione, nadchodzę. Nie uciekaj nigdzie. Nie wiem, czy akurat jednej nie potrzebuję? Potrzebuję jeszcze tylko jednej. Muszę się rozejrzeć jeszcze wokół. O, o. Ło, to jest taka wielka. Może taką złapiemy. Taką byłoby fajnie złapać. To byłoby też czym się pochwalić. Ja teraz widziałem ogromną klionę, tak? Dokładnie tak, Dave. To właśnie widziałeś. Była ogromna kliona. Ach nie. Zostawimy sobie ten kilof. Nie wiadomo, kiedy się może przydać. Lina też do zgarnięcia. Wodę sobie, znaczy tlen sobie na razie odpuścimy. Ta wielka kliona gdzieś poleciała na prawo. Więc wypadałoby się również i tam udać. Jej tropem generalnie. Dobra. Nie chcemy się bić za bardzo. Teraz nie wiem, czy ona leciała, płynęła w dół w prawo, czy w górę prawo. To jest taki problem. Au! Ale przynajmniej możemy trochę więcej tego ametystu zgarnąć. Skurkowaniec potrafi nieźle przyfanzolić jednak. Trzeba będzie tlen jednak zgarnąć z góry. Ciekawe, czy mogę mu zrobić taką krzywdę. Zastanawiam się teraz. No najwyraźniej tak. Dobrze wiedzieć. Trochę nam to ułatwi zabawę z nimi, jeśli tylko jakieś skały zobaczymy. Tylko że muszę po tlen wrócić, nie ma co. Nie ma co ryzykować. A, jeszcze tutaj pływają inne agresywne ryby. A tą deseczkę też sobie zgarnę. Taki jestem bezczelny, że nawet w przypadku zagrożenia i tak robię swoje. Rybka się rozkojarzyła. Tam jest jeszcze jeden klione, proszę bardzo. Więc sobie zgarniemy. Ciekawe, czy duży teraz się pojawi. Okej, udało mi się. Chyba trzeba wracać, co? No, zobaczymy, czy trzeba wracać. Bo zobacz, jaki wielki klion na ciebie naciąga. O Jesus Christ, zostaw. Game over? <laughs> Ale on miał paszczę taką, kurde, niebezpieczną. Ona, nie wiem, ono. Co to za miejsce? Wnętrze kliony? Nie, wątpię. Ło, ale śliczne jest to coś. Ma takie kolory przechodzące w siebie nawzajem. Bardzo ładne. Wielkie klione. Bardzo wkurzone klione. To jest królowa ich. No nie dziwię się, że jest wkurzona. Ja jej dzieci łapię od jakiegoś czasu. O, prawdopodobnie nie uda mi się uciec bez walki. No dobra, pokonajmy to najpierw.
A Dave już trochę przyzwyczaił do tego, że musi walczyć. Puf, 70. Bo prosto w głowę trafiłem. Chyba o to chodzi. Wow, to jest przerażające. Jeszcze raz w głowę. 70. Jeszcze raz, 70. Ale to za mało. Okej, jakąś tam krzywdę zrobiliśmy. Tak to przynajmniej wygląda. Oh shit, nie, zostaw, zostaw, nie dotykaj. Dobra, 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 dobra. Puf! 70 wciąż. O Jesus, to jest przerażające trochę. Nie wiem, czy to nie jest najbardziej przerażająca walka z tych wszystkich, które mieliśmy do tej pory. Okej, ona atakuje jakimiś... Activate! Nie wiem co! Mam bomby tutaj, ale... Aaaa! Kładę bombę chrzanić! Kładę jeszcze jedną! A, zostaw mnie! Fuck, zatruty jestem teraz. Płyń do mnie, płyń do mnie. Aktywacja! Ale żeśmy zaktywowali. Mam nadzieję, że my nie wybuchliśmy przy okazji, bo wyglądało na taki potężny wybuch. Co za potwór. Jezu, to wciąż boli. Zobaczmy, czy coś innego ciekawego jeszcze jestem w stanie podpiąć. Ty, ale okej, no bo aktywacja się pojawia, jak bomby rozsadzimy. Dobra, myślałem przez chwilę, że po prostu mogę aktywować tak coś. Tam jakiś obrazek leży. To sobie rozwalimy po prostu. Zawsze warto części zgarnąć. Ten obrazek też podniesiemy. Podniesiemy? Nie podniesiemy jednak. Okej, no trudno. Co tam Clione ciekawego ma do powiedzenia? Proszę bardzo, to jest rank 99, jej tentacle. No. Dużo już takich bossów. O, to jednak obrazek jest ważny. No, mogliśmy od razu podnieść. Coś tam się świeci na dole. Chyba zerknę. Zerknij, Dave, zerknij. To coś może być ważnego. Chyba jest ta Maki po prostu. To jest digitalowe zdjęcie oprawione w ramkę z twarzą Maki. Zdjęcie? Muszę to zabrać ze sobą. Tam był tlen, ale chyba gra nas wyciągnie na powierzchnię tak czy siak. W sumie to dobrze... Nie, nie wyciągnie nas na powierzchnię. Po prostu nas wyrzuci z tamtego terenu. A ja tam tlen chciałem zabrać. Także zajebiście. Dzięki, gro. Dobra, musimy znaleźć teren, żeby się wykatapultować stąd w takim razie. Teraz Clione się pojawiają wszędzie, nie? Teraz pewnie, że tak. O, a przynajmniej teren jest zaraz obok. To mnie cieszy. No spadamy, mam 84 kilo. Jakby trochę nałapaliśmy ryb, trochę zrobiliśmy questów. Jestem zadowolony. To był taki dobry dzień pracy dla Dave'a generalnie. Mam takie wrażenie, nie wiem jak wy myślicie, ale mi się wydaje, że to jest wystarczające. No też musimy wrócić do fabuły zaraz, nie? Dobra, mamy nasze te koniki morskie, nie będziemy ich używać jako ingredient, nie ma co, to są moi zawodnicy. Jeżeli bym kiedykolwiek decydował, że wracam na zawody, to będę ich używał. Clione Queen, 999 cm, to jest największa rybka, jaką tutaj dzisiaj żeśmy ogarnęli. No dobra, Vampire Squid, Pelican Eel, dużo rzeczy tutaj wpadło. No ale co, tu fish tank.
Proszę bardzo, dzwoni Udo. Widzę, że masz zdjęcie czegoś, mogę zobaczyć? Wow, to żółwik. Wiedziałeś, że jego plecy tak to naprawdę jest skóra? Dlatego nie może schować głowy we własną skorupę. A, bo tam nie ma skorupy tak naprawdę, tylko jest skóra, okej. Albo ma skorupę, ale skorupa jest pokryta skórą, więc on nie może się schować, bo skóra też do głowy sięga. Ciekawe. Dobra, użyję twojego zdjęcia w dobry sposób. Na pewno się spodoba. 150 golda, okej. Tak, ja wiem, że jest dużo tych jeszcze miejsc do zrobienia zdjęć. To mnie cały czas boli. Więc chłopie, no... Co mogę poradzić? Mamy 556, jest popołudnie, jak mnie nie mam. Czy coś możemy zrobić? Czy możemy zadzwonić do Maki na przykład? Jakie to jest? Nie, możemy spotkać się z Maki w barze. To jest do zrobienia. Znaczy, <laughs> oczywiście, że jest do zrobienia. Po prostu zazwyczaj w południe nie jeździmy do baru, nie? Ale tym razem pojedziemy do baru. Proszę, Kliona, tak jak prosiłaś. Jest taka piękna. Dziękuję, Dave. A, i znalazłem też to. A, czy to jest zdjęcie mnie? Była taka ogromna Kliona. Znalazłem to w jej domu. Tam jest przycisk z tyłu. Spróbuj go nacisnąć. Statek się włączył. To jest ojciec Maki. O, drama. O. Drama się włączyła. Nie spodziewałem się tego. Maki, z tej strony twój ojciec. Jeśli to oglądasz, to prawdopodobnie zawiodłem swoją ekspedycję. Nie mogłem tak naprawdę zajmować się tobą z moim bardzo zajętym harmonogramem. Moja żądza za większą ilością pracy zmieniła mnie w nierozsądnego ojca. <clears throat> Nie byłaś w stanie zyskać zbyt wielu przyjaciół, ponieważ wciąż przenosiliśmy się z miejsca na miejsce z tytułu mojej pracy. Ale mimo to chciałbym, żebyś wybaczyła mi za to, że byłem okropnym ojcem i żyła życiem z pewnością siebie. I twoje marzenie, żeby zostać szefem kuchni, mam nadzieję, że się spełni. Będę ci się przyglądał z daleka, więc nigdy nie przestawaj się uśmiechać. No, nie spodziewałem się aż takiej poważnej dramy. Tutaj nagle. Wychodzi na to, że tutaj nastąpiło przerwanie. Nie przejmuj się. Wychodzi na to, że twój ojciec naprawdę cię kochał, Maki. Proszę, pozwólcie mi tu pracować. Co? Tak nagle? Tak. Mój ojciec nie chciałby widzieć mnie taką letargiczną i smutną. Chcę mu pokazać, że dobrze mi się wiedzie i że ciężko pracuję. A skoro ty okazałeś opiekę nade mną i troskę i pomogłeś mi, to ja teraz chcę pomóc wam. Pancho, co myślisz? Ha, co za pełne wigoru dziecko. Podoba mi się. Możesz zacząć tu pracować dzisiaj, ale nie dostaniesz żadnego specjalnego traktowania. Tak, dobrze. Będę pracować ciężko, żeby nauczyć się i stać się fantastycznym szefem kuchni.
Maki stała się naszą pracowniczką. Tego się, kurczę, nie spodziewałem, moi drodzy. Tyle nam się też ingredientów pojawiło z farmy. Dużo rzeczy dobrych się zdarzyło. Kondycję, żeby poprawić nasz Cooksta Up. Moi drodzy, tym się wszystkim zajmiemy w kolejnym odcinku. Tu sobie skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, zachęcam gorąco do subskrypcji kanału, do lajkowania filmu, a my usłyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej.